A teraz, drodzy Państwo, porozmawiamy sobie <clears throat> o pewnym przekręcie w rozmiarze king size, czy o filmie Juliusza Machulskiego Volta, która zawiera także pewne elementy vabanku oraz dużo, moim zdaniem, seksmisji. Dużo, bardzo dużo seksmisji. Po wielu, wielu latach. W naszym studiu jej gościem jest Olga Bołądź, aktorka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, która w filmie Juliusza Machulskiego gra, no co tu dużo mówić, pierwsze, drugie i trzecie skrzypce, prawda? Bo taka jest Wiki.
Może drugiej.
Ona tym wszystkim kręci, tak?
No, nie zdradzając fabuły,
Wiadomo, że tak jest.
nie spoilując, jak się teraz ładnie mówi, no rzeczywiście odpowiada za pewien przekręt.
Aha. No właśnie. Ale w fabule jest dużo elementów komediowych, jak to u mistrza polskiej komedii Juliusza Machulskiego, ale też dużo takich elementów historyczno-satyrycznych i jednocześnie walka płci. Zgodzisz się z tym?
<clears throat> Czy ja wiem, czy walka płci, raczej dobro mierzy się ze złem. <laughs> A dobro, jak u nas w filmie, stoi po stronie kobiet.
Aha. Kim jest Wiki, powiedz?
Więc Wiki jest dziewczyną po sztukach pięknych, która, to mogę powiedzieć, że poznajemy ją, jak wychodzi z kanałów. Nasze bohaterki, druga bohaterka grana przez Olę Domańską, poznajemy się w momencie, kiedy oni mnie potrącają samochodem. Ola ze swoim ochroniarzem.
Aha.
Odwożą mnie do domu i tak to się zaczyna.
Mhm. Czy to było spełnienie marzeń, rola u Machulskiego?
Na pewno jest to spełnienie jednego z moich marzeń, spotkania się z twórcą, którego podziwiam od...
Od dziecka?
No, to no chyba tak, bo to...
Od którego filmu? Dokładnie pamiętasz?
Znaczy, ja pamiętam, że jak byłam mała i oglądałam Seksmisję i King Size, to mnie się wydawało, że też są filmy dla dzieci.
Pierwsze spotkanie z Juliuszem Machulskim?
<laughs> One były bardzo śmieszne, działy się w jakichś różnych krainach.
Aha. Mhm.
Dopiero jak oglądałam to, będąc starszą, rozumiałam te wszystkie podteksty i tak naprawdę dialogi.
Mhm. Słuchaj, my dzisiaj w relacji z Festiwalu Transatlantyk mówiliśmy o tym, że chyba nadeszła epoka kobiet, to znaczy, że kobiety stają się, mówiąc znowu nowocześnie, influencerkami, mają coraz więcej mocy, siły. Zgodziłabyś się z tym?
Znaczy, nawet nie będę temu zaprzeczać, bo to jest tak oczywiste teraz, że to kobiety opowiadają swoje historie i chcą...
Mhm.
My też jesteśmy ciekawe bohaterek kobiecych. Chcemy
Mhm.
Tak.
się z nimi utożsamiać. Skończyły się trochę czasy, kiedy główna bohaterka zaczynała film, potem, nie wiem, ktoś ją poznawał, potem ona lądowała na przykład gdzieś na kanapie albo gdzieś tam, potem, nie wiem, wchodziła do łazienki i na tym się kończył wątek kobiecy.
Mhm.
Teraz opowiadamy o kobietach. Wydaje mi się też dlatego, że kobiety są tego ciekawe, decydują i chcą też mieć swoje odpowiedniki.
Mhm.
Bo tak, bo rzeczywiście głównym bohaterem Volty jest Volta, grany przez Andrzeja Zielińskiego, niby sprytny i silny facet, prawda? Ale ty jesteś taką współczesną dziewczyną, która No, która idzie trochę jakby na przekór temu i miesza tam strasznie w tej intrydze. Czyli Wolcie wydaje się, że ma rację, a na końcu okazuje się, że Wiki była sprytniejsza. Czy to jest takie zderzenie ze współczesną kobietą?
Moja bohaterka jest troszeczkę wycofana i przyczajona.
Mhm.
Nie wiemy o niej za dużo. Natomiast Bruno Volta pokazuje nam, jakim człowiekiem nie warto być. Czyli w momencie, kiedy zaczynasz być za bardzo pewny siebie, ufny i gubi cię pycha, no to tym bardziej rozumiemy, dlaczego dziewczyny chcą dokonać na nim pewnego rodzaju wendety.
Na szczęście wszystko jest śmieszne w tym filmie, prawda?
Jest śmieszne, jest to, mogę powiedzieć, że to jest nawet kino przygodowe, <laughs> historyczne.
No właśnie. <laughs> Tak, <laughs> dokładnie. I my, czyli męska część widowni, bardzo się cieszymy, że to jest śmieszne.
Volta cały czas w kinach, dopiero co świeżo w kinach, prawda?
Jest śmieszne.
Bo premiera była zaledwie kilka dni temu, więc gorąco Państwa zapraszamy.
7 lipca.
Mam nadzieję, że tą rozmową zanęciliśmy trochę Państwa do obejrzenia tego filmu.
O. Poza tym, nie wiem, czy wiesz, Ula, bo my już wiemy, może Olga też wie, że to już jest 200 tysięcy widzów w pierwszy weekend, w pierwszy tydzień i tak dalej, i tak dalej.
Tak, bardzo ładnie sobie radzi film w kinach, przy pięknej pogodzie, naprawdę świetnie idzie.
Mhm. To bardzo dobre wakacyjne kino, naprawdę.
Olga, dziękujemy Ci za odwiedzenie nas dzisiaj, a my Państwa
Olga. Mhm. Gratulujemy roli.
O, dziękuję.
przefruniemy na koniec dzisiejszego programu na dach, bo tam będzie za chwilę słychać cudowny utwór Elvisa Presleya, Blue Suede Shoes w wyjątkowym wykonaniu. A my zapraszamy Państwa na Dzień Dobry Wakacje już za tydzień. Ciekawe, kto się pojawi w tym wakacyjnym wydaniu.
I bardzo Państwu dziękujemy i życzymy wszystkiego dobrego i miłego.